Witajcie. W tym filmie pokażę, w jaki sposób rozdzielamy synsety i też w jaki sposób wykonuje się operację odwrotną, czyli scalanie synsetów. O scalaniu synsetów wspominałam przy okazji wisielców, ale tutaj jeszcze raz powoli to wyjaśnię. Ta operacja rozdzielania synsetów przydaje się wtedy, kiedy uznajemy, że że jednostki, które znajdują się w jednym synsecie, nie są w rzeczywistości synonimami. Można to wykonać w tej zakładce relacje synsetów lub wizualizacji WordNetu. Wizualizacji, no i jeszcze przenosząc się do relacji jednostek. Ja to wszystko pokażę w wizualizacji. To też wizualizacja lepiej działa, to znaczy jest po prostu szybsza niż relacja synsetów. Więc zrobię to na przykładzie synsetu pływanie 2, w którym to jest akurat błędna synonimia, ponieważ znajduje się tutaj gerundium i znajduje się też pływactwo, które nie jest gerundialne. W związku z tym no, tego akurat nie będę dokładnie tłumaczyła, to się znajdzie niedługo w wytycznych. W każdym razie to pływactwo powinno być oddzielone z tego synsetu. Zatem zaczynamy od tego, że odłączamy tę jednostkę, używając tego plusa, który znajduje się w tej zakładce synsetu, bo jak przypominam, ten minus czerwony po lewej stronie służy do włączania jednostki z bazy, ze słowosieci, więc klikam ten czerwony plus, także tak. I teraz, no tak. I teraz przenoszę się do, aha, teraz odłączyłam tę jednostkę pływanie, więc od razu zrobię tak, że na razie ją tutaj z powrotem, ona nie jest nowa, z powrotem dodam. Do tego wrócimy.
Spojrzę. I teraz przechodzimy do relacji jednostek i tutaj wyszukamy to pływactwo po to, żeby dodać je do synsetu, bo teraz pływactwo po odłączeniu z tamtego synsetu pływa w słowosieci bez łódeczki i teraz tutaj pojawia się wśród jednostek leksykalnych, ale nie ma w tym okienku inne synsety zawierające jednostkę leksykalną, więc klikamy ten plus z kwadracikiem, który jak widać służy do dodawania do nowego synsetu. Pływactwo już ma swój nowy synset, dlatego wracamy do wizualizacji. Możemy wyszukać pływactwo, żeby zobaczyć, że rzeczywiście jest w synsecie. I tak, i teraz przypuśćmy, to akurat już nie będzie, to już jest tylko takie działanie na pokaz, powiedzmy, że chcemy odłączyć kolejną jeszcze jednostkę i dodać ją do jednego synsetu z pływactwem. I to będzie, powiedzmy, to płynięcie 6, powtarzamy tę operację odłączania. I teraz już nie dodajemy jej do nowego synsetu, tylko dajemy do tego już istniejącego i robimy to w ten sposób, że w okienku synsetu wybieramy ten plus i tutaj pojawia się okienko do wyszukiwania. To było płynięcie. Klikamy wybierz i jeszcze raz może to powtórzę. Odłączę. Coś tutaj się nam zacięło, o już dobrze. I jeszcze raz ten plus. W okienku wpisujemy i wyszukują nam się tutaj te jednostki, które nie mają synsetu, czyli wisielce albo topielcy. I tutaj nam się pojawiają. Gdy te funkcje odznaczę ukryj jednostki przypisane do synsetów, to pojawia nam się znacznie więcej opcji, bo pojawiły się teraz te wszystkie jednostki, które są też w synsetach. Dajemy wybierz. <clears throat> I w ten sposób mamy utworzone dwa synsety z jednego. I teraz to, co jest ważne, to to, żeby czasami ta czynność nie jest konieczna, ale bardzo często, zwłaszcza kiedy oddzielamy gerundia od rzeczowników, żeby jeszcze przepiąć relacje, tak żeby były one właściwe i poprawne. Więc jeśli chodzi o pływanie, to dobrym, właściwym hiperonimem jest tylko hiperonim przemieszczanie. I tutaj zostawiamy te relacje, a hiperonimy kąpiel i sport wodny należy przepiąć. Tutaj zrobię to, żeby pokazać. Daliśmy teraz hiperonim i teraz jeszcze usuwamy relację, czyli klikamy znowu prawym klawiszem i dajemy usuń relację. OK. I jeszcze podobnie sport wodny przepinamy do pływactwa. Hiperonimia. I jeszcze trzeba tutaj tę relację usunąć. Czyli po rozdzieleniu synsetów często trzeba jeszcze dokonać tutaj edycji wśród tych relacji. Teraz zaś dokonam rzeczy odwrotnej i po to, żeby pokazać, jak to się robi. Czyli, że przypuśćmy, że chcemy jednak połączyć te synsety, czyli klikamy prawym klawiszem w ten podświetlony synset i wybieramy opcję scal synset A z i najeżdżamy krzyżykiem, który nam się pojawia, na docelowy synset. Dajemy tak. Czekamy, aż nam się obudzi. <clears throat> O, coś się już stało. Widzimy, że mamy znowu te jednostki w tym samym synsecie i automatycznie zostały też przypięte te relacje, które były, tamte hiperonimy, które były hiperonimami tamtego synsetu.
Mam nadzieję, że ten filmik się Wam przyda do usuwania, do rozłączania i łączenia na powrót, albo nie na powrót, tylko istniejących rozłączonych synsetów. Pamiętajcie też o tym, żeby edytować relacje, jeśli to konieczne, kiedy rozdzielacie synsety. Do usłyszenia jeszcze w kolejnym filmie.